Co trzeba zdobyć?
Klapki trzeba zdobyć. Dobra, dzisiaj będzie ogólnie taki odcineczek z Mazur. Jesteśmy sobie na wakacjach generalnie, ale takich wakacjach. No i pomyślałem, że ej, wczoraj sobie tak wychodzę do kibla, no bądźmy szczerzy, szłem srać. Idę sobie, a tam jakiś pająk, tam jakieś coś leci, nie? Tutaj coś ten śmiga, nie? Mówię, ej, ale tu jest mega dużo ciekawych zwierząt. I doszłem do wniosku, że fajnie by było zrobić zdjęcia na Instagrama z jakichś polskich zwierząt. Pokazać wam, że w Polsce też są bardzo fajne gatunki. No więc dzisiaj będzie taki odcinek, gdzie robimy zdjęcia na Instagrama. Nie wiem, co spotkamy, ale wakacyjne flow i lecimy szukać zwierząt. I nawet z najgorszego kamienia praktycznie da się zrobić chociaż jedną tą, nie?
Ale zrobiłam dwie.
Patrz, ja zrobiłem dwie, ale kulką. Ba- niżej, niżej dam.
Kurwa.
Chciałem powiedzieć, że to jest masakrycznie dużo no tych pokrzyw. Pokrzyw jest dużo. Gdzieś tutaj siedzi mucha, chyba na środku ekranu. Chcę jej spróbować zrobić fotę. Nie mam pojęcia, czy to się uda, ale to było w sumie ciekawe. Taka polska mucha. Dobra, uciekła, <laughs> nieważne. Pies. Tam nie wiem, czy to widać, ale gdzieś tu lata ważka. Czekajcie. Gdzieś tu lata ważka. Chciałem powiedzieć, że to jest bardzo fajny dom. I w dodatku powiem tak, że yy, nie wiem dlaczego, ale chcę zrobić zdjęcie muszce. To się mu mucha, nie? Nie wiem dlaczego, mucha, chcę muchę mieć. Muchę, ładne muchę zdjęcie <laughs> chcę mieć, no. Yy, a tu jest mucha od cholery, nawet końskich. Nie wiem, czy takie w ogóle, w sensie, no wiecie, o co mi chodzi. Ta, więc i pająki jakieś, na pewno dużo pająków, co nie? Teraz idziemy ogólnie, są trzy miejscówy, co nie? Cztery może. No. I jedna będzie w nocy, bo wczoraj w nocy takie zdjęcie cyknąłem, chłopie. Nie znam się za bardzo na roślinkach, ale fajnie to wygląda. Zwłaszcza z tymi bambusowymi ścianami. Fajnie to wygląda. Trochę daje Afryką. Albo czymś takim.
Nie wiem jak wam, ale mi takie domki przy lesie mega siedzą. Spójrzcie, jakie w ogóle wielkie drzewa, nie? One są kozackie i wielkie. I ten taki domek przy lesie. Kozak. Ej, też to widzisz? Instagram. Jo, no ładny domeczek. Tak w ogóle powiem, mogę się przyznać, że tutaj ten, coś rosło tam do jedzenia, nie pamiętam co to było. Takie małe, chyba czarne, nie pamiętam jak one się nazywały. Ja sobie za dzieciaka podkradałem stąd. Maliny to były te czarne, o no. Dobra, tutaj mam pierwszy okaz. Jest to jakiś żuczek, będziecie mieli potem nazwę. Ja teraz zrobię mu fotę, jeszcze wam pokażę i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może nie ucieknie. Dobra, tutaj go widzicie, dosłownie na środku ekranu. A teraz ja biorę się za foty, zanim ucieknie. Dobra, my teraz wracamy po picie, bo mega suszy. Obstałem, że jest jakieś dwadzieścia siedem stopni i no nie da się wytrzymać. Jak Bunia oceniasz temperaturkę? Zła, tak? Oj, straszna temperaturka. Bunia ma dziś dobry dzień, a to tylko dlatego, że obserwuję Instagrama. Co nie?
No.
Ej, no mieliśmy iść na zdjęcia. Co robisz? No i pyk. O, i pyk.
Czego szukamy?
Pająków. Pająki, które są wszędzie. To jest pewien gatunek, o którym powiem zaraz. Albo nie powiem, nie wiem. Yy, czy mi się uda go zweryfikować. Ale generalnie jest tutaj bardzo dużo pająków, które biegają po ziemi. Chcę im zrobić fotę i, i no. Zaraz coś znajdę i zrobię zdjęcie. A wy już macie fotę. Ej, widzisz to? To mój Instagram. Serdecznie zapraszam. Ale się zrobiło pochmurno. Yo! Co to jest? To, o, to. To mój Instagram, na którego serdecznie zapraszam. E, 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 serdecznie.
Co jest? Co ci jest? Jak tu wejdę? Co mi powiesz? Coś jeszcze? Dobra, daję wam kilka sekund na zastanowienie się, co tutaj siedzi na środku kadru. No. Najprawdziwsza ropuszka szara. Ropuszka. Dobra, słuchajcie, po paru godzinach e, pracy w trawie pomyślimy, że okej, musimy zrobić ten film dobrze, więc wyszliśmy i co? I komary. dwieście tysięcy komarów, chłopie. Jestem sprejowany, krew mi leci non stop, non stop. Ale to jest mało ważne, ponieważ tutaj spotkałem jednego z najładniejszych krzyżaków. Krzyżaków, tak, spotkałem najładniejszego krzyżaka, bo jest bardzo cholernie biały. Yy, więc ja mu robię zdjęcia, ale, ale tutaj tych zdjęć nie dostaniecie, ponieważ będą na Instagramie, więc na którego bardzo, bardzo, bardzo zapraszam. Yy, tak. Nie wiem, jak widać, jakoś tak. Teren foty, a my idziemy dalej. Będą na Instagramie. Generalnie jest mały problem. Jak generalnie jest mały ten problem, duży jest ten problem. Ponieważ nie ma tu prawie nic. W sensie na początku znajdowałem bardzo dużo, ale pewnie to się powtarzało. No generalnie ciężko coś znaleźć. A teraz jest dużo roboty, teraz się ciemno robi, komary rżną. No naprawdę jest generalnie problem. Jeżeli coś znajdę, to będzie to na Instagramie i ewentualnie auto jedzie. <laughs> Dokładnie. Ładnie. No i dobra, skoro mamy już nasze zdjęcia, czas by je obrobić, więc biorę się za Photoshopa i po prostu poprawiam zdjęcia, które już są zrobione. Jeżeli byście chcieli na przykład film z, z tego, jak ja robię zdjęcia, jak ja je obrabiam, śmiało piszcie. Jeżeli będzie dużo komentarzy, to zrobię ten film, a jeżeli y, będzie mało komentarzy, to i tak zrobię ten film, ale pewnie dużo później, więc um, piszcie komentarze i spamujcie mi skrzynkę. A ja biorę się za foty.